Nagrywanie, to te odcinki będą e, dwa razy w jednym dniu wrzucę. Ej, patrzcie, jak mam mało życia, ziomy.
E, Kaśka, musisz nacisnąć taki młotek.
Ja tu nie mam młotka. Ja gram na komputerze.
No młot. Nie wiem, co tu się...
O! Ale Adama zestrzeliłem, ziomeczki.
O dobra, ja lecę na jakąś... Na jakąś ogromną platfo- platformę.
Maciuś, zabiję cię.
Ej, no Kaśka!
<laughs>
Zabiła cię.
Tak.
No.
Gdzie ty jesteś, Kaśka? O, widzę Maćka.
Aaaa!
Coś mi się stało, ja cały czas skaczę.
Wiem! Ja na ciebie strzelam. Zabijamy ziomeczki? No nie!
Nie, nie będzie zabijał mojego kolegi ze szkoły.
Ale kogo? Którego? O nie! Adam ją zabił!
<laughs> Adam mnie zabił.
Da, dawajcie ziomy Adama!
Tego typka, co mnie, co ma
Jest!
Ty! Ej, dobra, Maciek.
Zabiłem Adama, ziomy!
Maciek, ty nagrywasz?
Tak!
Aha, dobra. To czekaj, chodźcie, chodźcie wszyscy razem, zbudujemy ten, to co mieliśmy zbudować kiedyś, pamiętasz?
Willa, no.
Ale ja nie mogę budować. Znaczy przed chwilą na...
Będziesz snajperowała. Dobra, spotyka... Gdzie jesteście?
Ja gdzieś jestem na dole.
Kaśka,
Kurde, ja... Zabili mnie! Leżę.
ty musisz uciekać.
<laughs>
<laughs>
Kaśka, ty, ty lepiej uciekaj, Kaśka.
Gdzie wy jesteście?
O, widzę cię. Adam, czy ty we mnie strzelasz?
Nie, ja zabiłem tamtego gościa. Czekaj, nie zabijajcie się, chodźcie tu. Chodźcie tu wszyscy.
Czekajcie. Hej.
Dobra, e, robimy tak. Idziemy za mną, bo ja wiem, gdzie są wszyscy. Ja, ja mam opanowaną grę. Idziecie?
Mhm.
Mm.
Kaśka, no chodź!
Albo uciekaj.
Kaśka, zabiją cię, chodź! Chodź! Za mną chodź.
H, H, P, H, P, H, P, H, P, H.
No już nie ma Adama, no. Chodź, Kaśka, idziemy do góry.
Chodź.
Jest Adam, tutaj skacze.
No. Chodźcie tu, ej, tu, tu, tu. Bo tam nie możemy iść, bo tam już jest budowa. Ej, patrzcie, mamy willę. Gdzie wy jesteście?
Gdzie? Gdzie ty jesteś?
O, z kamerką.
No patrz, tylko trzeba ją trochę yy, naprawić. Trzeba naprawić naszą willę.
No Kaśka, czemu cię zabijają?
Jestem w waszej willi.
Wiem, cię widzę. Jakbyś, jakbyś nie zauważyła, to cię widzę, ale okej.
Dobra, ziomeczki, robimy yy, piętrową willę. O, ja robię piętrową willę.
A ja nie wiem, jak się buduje na tym czymś.
To będziesz snajperować, ale nie naszą willę.
Nie strzelaj w naszą willę. Masz nie strzelać w naszą willę, mówię.
<laughs>
Masz rakietę?
Strzelam w kobietę.
Ale co ty masz?
Nie, moje piętro! Ziomeczki. K- Co ty masz za bronię, Kaśka? Zostaw mnie.
No właśnie wiem. Co, co ona ma za broń?
A wiem! Te bronie są wszystkie w plecaku.
Ja mam taką broń, taką mam broń, taką mam broń, taką,
Ka- y, Adam, jak masz plecak, to, to tam masz takie rzeczy różne. Kaśka, ja cię zabijam.
taką mam broń, taką, taką. Maciek mnie zabił!
Dobra, uciekam z naszej willi.
<laughs>
Nie, czekaj! Kurwa!
Kurka. Kurka!
Nie wiem.
Kurka.
Dobra, jestem na naszej willi i mnie tu nie znajdziecie.
<laughs> Adam, ja cię przecież widzę!
Gdzie jest Adam? Tu jest nasza willa.
Ja się snajperuję z Adamem teraz.
Ej, a ktoś tam chodzi po naszej willi tam na dole.
No ja z Adamem.
A. <laughs>
Dobra.
A jak? Gdzie jest wejście do tej willi?
Nie wiem, Kaśka.
A i znowu mnie zabili.
Chodź tu, młody! O, młody dostał! Młody dostał!
Jak ty mnie zabijesz? Ej, teraz Maciek, robimy sojusz na Kaśkę.
Dawaj! <laughs> Kaśka, gdzie jesteś?
Ale Kaśka będzie prostym celem, bo ona ma ja.
O nie, widzę Kaśkę! Jak bombarduje w nasz dom! O nie, zabili Kaśkę!
Maciek, uważaj z tyłu!
Gdzie? O kurde!
No z tyłu uważaj.
Nie! Ziomy? Problem, ziomy. Dobra, ja umiem, ja umiem się budować w tej grze. To nie jest dla mnie problem.
No, no, a nie ci dalej. Dobra, ja schodzę, bo ja nie wiem. Dobra, gdzie jest Kaśka?
Gdzie jesteś, Kaśka? Ej!
Widzę Kaśkę! A nie, dobra, to nie jest.
Kaśka tam gdzieś spada. Na pewno, ziomy, ta Kaśka tam gdzieś spada.
Nie, ja stoję w górze.
O nie! Adam!
<laughs> No nie, muszę uciekać.
Ja do willi.
Billy jesteś to ja?
Kaśka, teamujemy się na Adama.
Zabili mnie.
Proszę. On mnie wkurzył.
Robicie sojusz na mnie?
Dawaj, proszę, Kaśka. Robimy na niego sojusz.
Ale co?
Na Adama.
Ja mam sojusz.
Ja.
Ja nie, nie
To na P
ja z nikim nie mam sojuszu, jest git.
Pomóż mi, bo mnie w locie zabijają.
Jak cię w locie? To... To czekaj, ja buduję taką budowlę do ciebie.
Ale wie, ale wie, a wiesz,
Adam, to jesteś ty! To byłeś ty, Adam.
nie, ja jestem w ukryciu. Na serio, teraz ci mówię naprawdę, Maciek.
Kaśka, to zleć na dół po prostu.
Ej, a wy w ogóle robicie sojusz?
Ktoś mnie zabił.
No już mnie zabili.
O kurde, jak oni mnie zabili!
<laughs>
To mnie o... Cześć, Kaśka.
Gdzie wy jesteście?
No już spadłem.
Ale gdzie?
No, ja już was widzę. O nie, to jest
Ej, to graj.
Kaśka, gdzie jest Adam? Gadaj. Tam jest Adaśko!
Kurde, zabiją mnie.
No kto mnie zabił? Kaśka, to nie byłaś ty. O, skillowali cię.
Mnie też zabili. A ty nagrywasz?
Ej, Kaśka, ale ty może tą elytrę sobie użyj, bo ty masz życia mało.
Jaką elytrę?
No to latawiec. <laughs>
Ja mam dużo, full życia mam. Teraz już nie mam full życia.
To chodź!
Wy mnie szukacie, bo ja nie wiem.
Spadnij do mnie.
Ej, podpowiem wam, że jestem w willi.
No czemu mnie zabijają? O, siema, Kaśka.
Jestem w willi.
Kaśka, lecimy do willi.
A ja, nie, ja już nie wiem, gdzie jest nasza willa, bo są tutaj dwie wille, czekaj. Która to nasza?
Nie.
Bo tu jest taka wielka piętrowa, a tu jest nasza niepiętrowa.
To ja robiłem piętrową.
Nasza to jest, nasza to jest tam, gdzie jest wszystko rozwalone. I tam, gdzie są...
Czyli tam, gdzie jest ten kloc? No nie, ale jak mnie zasnajperował? Ziomy, to jest przecież jakieś...
Zabili mnie.
Ej, ja jestem prostą tą grę, bo na razie...
To leć za mną, Kaśka, ty mnie powinieneś widzieć jeszcze.
Ej, a wiecie, że o tym...
Byłam.
Ja mam całe H P i jestem w ukryciu i mnie nie możecie znaleźć?
No, bo się kampisz, ty lamusie.
Przynajmniej ja nie, ja nie ginę cały czas.
No, bo się kampisz.
No bo wy zro- robiliście na mnie sojusz.
Kaśka, gdzie ty lecisz?
Nie wiem, wywaliło mnie.
Z Robloxa?
Jak to cię z Robloxa wywaliło?
Chyba z gry.
No po prostu.
No po prostu.
Ej,
To chodź, to dołącz Kaśka do nas.
czekaj.
Ej, dobra, robimy tak. Ja, wyj...
Zrobimy...
ja wyjdę z kryjówki, ale macie mnie nie zabijać.
Ale ja nie wiem, gdzie jest nasza willa.
Jak nie wiesz?
No czekaj, ja...
Dobra, Adam! Ktoś mnie zaatakowuje! Ratunku! Dobra. Niszczyłem chłopa.
Ja, ej, Maciek.
No.
Mam fajną grę i ci zaraz wyślę jej zdjęcie. I porównamy sobie prawdzi- prawdziwą wersję tej gry V S nieprawdziwą.
Nie, nie, teraz nie wysyłaj, okej? Czekaj.
Gdzie jesteście?
Ja jestem w grze i wojuję z jakimś chłopem.
No
Ja nie mogę wejść do tej gry, pisze mi, że za dużo jest osób w niej.
musisz wyjść, wyjść i wyjść, wyjść i wejść.
No, no to to zrobiłam i dalej nie mogę.
Ej, nie, nie róbcie tego, bo ja, ja chcę... Kto mnie zabił?
Ha, zabili cię.
Maciek, powiedz, widzimy się w następnej części w głupich grach.
Dobra. Ja...
Tak, ziomeczki. Widzimy się w następnych głupich grach. Dobra. Ziomeczki, gramy znowu w taką gierkę pff, dziwną trochę. Czyli w Brokwin. Mm, Brokwin coś tam. Mm, tutaj mamy pokoiki. Kaśka nam wybrała dom. Tutaj gdzieś śpi Adam. O, tu jest Adam.
Mogę iść spać.
Idziemy spać? Nie.
No nie
Ja mam pokój tutaj. Ja mam ten najładniejszy, największy, tam gdzie Maciek zaczął. Powiedziałam, że tam położyć jest jego pokój.
Tak, tam gdzie ja zaczynałem. Tak.
I później, później sobie porównamy.
I nie
Później będziemy,
Nie wchodźcie do łazienki.
<laughs>
później będziemy, później będziemy porównywać tę grę do podróby tej.
Tak, bo jest jeszcze jakaś taka podróba tego dziwna.
Nie wchodź do łazienki.
Dobra. Idę, ziomeczki, do łazienki teraz do Adama, bo Adam coś tam chyba robi.
My mamy, my mam, ja mam swoją łazienkę, więc mogę do niej wejść.
Dobra, ziomeczki tutaj. No, jesteśmy w łazience Kaśki.
A ja jestem w innej łazience.
Dobra.
Ja na niego patrzę, super, super.
Nie.
Adam, gdzie ty jesteś? Ja ci muszę iść do...
Tutaj gasimy światło oczywiście. Pik.
A, jest właśnie, tak?
Gdzie jest łazienka jakaś tutaj?
Adam? Udostępniam ci dom. A ty...
Jezus, ej, byliście mnie, Jeju.
Mi dom udostępnij, Kasia.
A ty możesz, możesz ten, żeby się mieć pod prysznicem?
No, ja mogę.
Ale Adam, czy możesz?
Dobra.
Ale nie mogę iść spać, spać. Dobra, Maciek, dawaj, dawaj. Maciek, nic nie...
Czyli Ada.
Wyjdź, Adam, robi się tu coś chyba.
Ojeju. No chodź tu, chodź tu, Maciek. I daj mi, bo ja chcę iść do ciebie na baranko.
Dobra, idziemy z Adamem do, na barana.
Właśnie za wami.
Na barana! Uuu! <laughs>
Dawaj, Maciek, uciekamy Kaśce, dawaj, dawaj.
Dobra, uciekamy jej! A!
Za wami nie pójdę, wywalę z was z domu, papa.
Nie! Musimy się schować, Adam.
Do garażu, do garażu, do garażu.
Do garażu, no.
Dobra, my sobie chodzimy.
A! Ale się z tobą ciężko otwiera drzwi, Adam.
Zrobić wam barana, nie będziecie mogli do niego wejść?
Adam, chowamy się.
No dobra, może nam teraz dać, bo wyszliśmy właśnie.
Chowamy się gdzieś, Adam. Chowamy się gdzieś. Wyszliśmy już z domu.
Dobra. Yy, tak wygląda ta gierka, więc teraz będziemy, widzimy się w gierce,
W podróbie tej gierki po prostu, tak?
w innej gierce podróbce tej gry. Zobaczycie, jak wygląda podróbka tej gry.
Szybko, uciekamy, dawaj, Maciek, uciekamy.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Dobra, cięcie, ziomeczki. Ziomeczki, w tej grze nic się nie da robić, to jest podróba. Brockwin po prostu tylko się stoi na tym kamieniu. Więc subskrybujcie ten kanał, dawajcie łapeczki w górę. Em, odcinki codziennie o dziewiętnastej i co? I do jutra, pozdro!